Targi Zieleń to Życie to impreza z ponad 20-letnią tradycją, skierowana do osób zawodowo zajmujących się zielenią, a także osób związanych z handlem ogrodniczym. Oczywiście ważną grupą odbiorców są też konsumenci, którzy szukają informacji o roślinach, o stosowaniu roślin, o ogrodach, o tym, jak dbać o ten ogród.
Я на выставке «Зелень – это жизнь» в третий раз. И мне очень понравилось в этот раз. Я чувствую, что идет прогресс, идет динамика, и выставка становится все интереснее вот для рядового посетителя. Я много разных выставок посещаю не только в Польше, но и в Англии, в Германии. И скажу, что уровень, в общем-то, вполне соответствует мировому. И экспозиция оформлена очень интересно. Здесь можно для фотографа найти очень много интересных сюжетов, замечательных растений и сделать интересный фоторепортаж. Я желаю выставке «Зелень – это жизнь» дальнейшего процветания и успехов больших.
Zieleń to Życie to wizualnie szalenie atrakcyjne wydarzenie. Tutaj odbywa się szereg spotkań dla profesjonalistów, wykładów, prezentacji, spotkania z ludźmi, którzy są specjalistami, znają się doskonale na swoich dziedzinach. Nawiązanie z nimi kontaktów, również biznesowych, to poważny atut wydarzenia pod tytułem Zieleń to Życie.
Zieleń to Życie, coroczna wystawa, bez której w tej chwili już właściwie nie wyobrażamy sobie naszego być w świecie szkółkarskim. Wystawa, dzięki której praktycznie co roku poznajemy naszych nowych potencjalnych klientów, z którymi możemy usiąść, poznać się osobiście, którzy mogą podejść do każdej z półek i poznać produkt, którym są potencjalnie zainteresowani.
W tym roku poznałam pierwszy raz klientów z Turcji. W tamtym roku pojawili się klienci aż z Kazachstanu, więc co roku ta wystawa się rozszerza i przyciąga nowych klientów z nowych rynków, na które możemy się otworzyć. W tym roku też poznałam wielu Szwedów, którzy przyjechali interesować się polskim rynkiem, więc myślę, że zaowocuje to w przyszłości bardzo ciekawymi kontraktami.